Chciałbym niezmiernie pogratulować dwugodzinnej prezydentury. Chciałem to zrobić wprawdzie od razu w niedzielę, no ale nie raczył pan wpuścić telewizji w Polsce dwadzieścia cztery na swój wieczór wyborczy.
Dziękuję bardzo.
A teraz chciałbym zapytać, czy po drugiej spektakularnej porażce zamierza pan sobie odpuścić kolejny wyścig po prezydenturę, czy będzie pan działał w myśl staropolskiego przysłowia do trzech razy sztuka?
Pozdrawiam pana redaktora. Odpowiedziałem na to pytanie. Ja się koncentruję na Warszawie, jestem prezydentem miasta stołecznego Warszawy. Dziękuję bardzo za te gratulacje.
Chciałam zapytać.
No w sumie tak, ja też nie zdążyłem pogratulować tej dwugodzinnej kadencji, najkrótszej w historii. Nie, no teraz tak na poważnie, no Rafał Trzaskowski w końcu weźmie się za prezydenturę Warszawy, no bo od kiedy trwała ta kampania wyborcza, to nie widziałem, żeby coś robił w Warszawie. Sam w jednym wywiadzie powiedział, że raz tylko w tygodniu jest w Warszawie, więc no na moje to jeszcze nie powinien mieć nawet zapłacone za te miesiące, co go nie było. No i tak, drogi panie Rafale, no pan nie wygra wyborów prezydenckich udając zwykłego człowieka, jeżdżąc sobie M Z-ką. No i przede wszystkim, jeżeli pan ma w, swoich, w swojej partii Myrchę czy Gajewską, którzy dorabiają się na dodatku mieszkaniowym i później jeszcze mają czelność mówić o uczciwości, no to naprawdę nie wygra pan nigdy wyborów prezydenckich i mnie tylko zastanawia, co teraz z panem zrobią, no bo kiedy panu się zakończy kadencja w Warszawie, bo może pan być tylko do końca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, dwie kadencje maksymalnie, no i druga kadencja się będzie kończyć. Gdzie pana wyślą? Europarlament? Czy dadzą w jakieś inne duże miasto, żeby pan był prezydentem? Ciekawe. Znając życie, niestety pan pewnie w jakimś dużym mieście wygra, bo do duże miasta no to lubią głosować na uśmiechniętą koalicję, ale mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku rodacy wybierzecie Konfederację, będziemy rządzić tym państwem i w końcu zakończymy tą wojnę polsko-polską. Pozdrawiam sześć tysięcy Polaków, Konfederacja, Polska Racja.